Polski. Liga Polski dobiegły końca. My już wszystko wiemy. Niestety nie dotarł do nas dzisiaj zespół Świtu Krzeszowice. Przykro nam bardzo. No, trudno. Graliśmy, mieliśmy więcej czasu na i sił na pozostałych przeciwników. Rozpoczynamy ceremonię wręczenia nagród. Piąte miejsce. Piąte miejsce w Pucharze Polski. Już za chwilę zaprosimy do nas. Sekundeczkę. Turniej Smoka to już szósta edycja. Jest z nami współorganizator turnieju, prezes Akademii Fabryki Talentów Gwiazda Brzegi, pan Dariusz Pieprzyca oraz trener Kamil Pieprzyca. Oni będą wręczać nagrody. Zapraszamy. Piąte miejsce w Pucharze Polski, zespół Orawy Jabłonka Niebiescy. Zapraszamy do nas. Gorące brawa, proszę. Orawa Jabłonka Niebiescy, piąte miejsce w Pucharze Polski. Dla wszystkich oczywiście pamiątkowe medale, puchary, a emocje będą z nimi jeszcze przez bardzo długo. To jest turniej rocznika dwa tysiące piętnaście, siedmiolatkowie lub młodsi grają z nami. Piąte miejsce w Pucharze Polski, Orawa Jabłonka Niebiescy. Jeszcze raz podziękujmy im brawami. Chwila dla fotoreporterów, oczywiście uśmiechy. Zapamiętajmy te twarze, może kiedyś zobaczymy ich gdzieś dużo wyżej. Dziękujemy serdecznie. Orawa Jabłonka Niebiescy, dziękujemy. Chłopaki, zapraszamy już kolejną drużynę. Czwarte miejsce w Pucharze Polski, drugi zespół Pogoni Kraków. Zespół Pogoni Kraków, drugi zespół zajmuje czwarte miejsce w Pucharze Polski. Prezes Akademii Fabryka Talentów Gwiazda Brzegi, pan Dariusz Pieprzyca oraz trener Kamil Pieprzyca wręczają nagrody. Czwarte miejsce Pogoń Kraków, drugi zespół Puchar Polski.
Chwila dla fotoreporterów, a od nas zasłużone, gorące brawa jeszcze raz. Pogoń Kraków! Pamiątkowe zdjęcia, chłopaki, uśmiechnijcie się. Dziękujemy serdecznie, Pogoń Kraków. A ja poproszę zespół, który zajął trzecie miejsce w Pucharze Polski. Pierwsza drużyna Akademii Piłkarskiej Progres Andrychów. Zapraszam. Pierwsza drużyna Progresu Andrychów, trzecie miejsce w Pucharze Polski. Zespół Progresu Andrychów, pierwsza drużyna, trzecie miejsce w Pucharze Polski, pamiątkowe oczywiście medale, puchar dla drużyny. Chwila dla fotoreporterów. Podziękujmy im brawami. Uciekli, uciekli szybciutko. Zawstydzeni swoim dobrym wynikiem. Drugie miejsce w Pucharze Polski. Gdowiak Gdów. Chodźcie chłopaki, Gdowiak Gdów. Drugie miejsce w Pucharze Polski. To już szósta edycja turnieju Smoka. Rozpoczynamy naszą zimową przygodę od turnieju w Brzegach. Drugie miejsce w Pucharze Polski, Gdowia Gdów. Bardzo proszę o zasłużone brawa. Drugie miejsce w Pucharze Polski, Gdowia Gdów. Dziewczyny i chłopaki, uśmiechnijcie się pięknie teraz dla fotoreporterów. Chwila na zdjęcie. Dziękuję serdecznie. No i wreszcie nadszedł czas na zwycięzców Pucharu Polski. Zespół Orawska Jasienica ze Słowacji. Pierwsze miejsce w Pucharze Polski. Orawan Orawska Jasienica. Oni wygrali, oni zdominowali Puchar Polski. Najlepsza drużyna dzisiaj, nasi goście ze Słowacji. Orawan Orawska Jasienica. Pierwsze miejsce Puchar Polski.
Mamy pamiątkowe medale, mamy oczywiście puchar, mamy również voucher od organizatorów na czterysta złotych na odzież sublimowaną. Moi drodzy, proszę o gorące brawa, to oni wygrali Puchar Polski. Orawa Orawska Jasienica. Chwila dla fotoreporterów, uśmiechy, emocje do końca. Dziękujemy im serdecznie. Orawa Orawska Jasienica, pierwsze miejsce w Pucharze Polski. Do zobaczenia na kolejnych turniejach. A zanim przejdziemy do wręczenia nagród najlepszym zespołom z Ligi Polski, zaprosimy teraz najlepszych indywidualnie zawodników. Zaczniemy może od bramkarza. Najlepszym bramkarzem Ligi Polski i Pucharu Polski został zawodnik właśnie odchodzącego zespołu Orawana Orawska Jasienica, Adrian Okolicany. Zaprosimy Cię, Adrian. Bardzo prosimy, Adrian. Najlepszy bramkarz. Chwila dla fotoreporterów, tak jest. Trzeba uwiecznić ten moment. Dziękujemy, najlepszy bramkarz Adrian Okolicany. Najlepszym strzelcem dzisiejszych gier został Michał Biernacki. Zapraszamy do nas. On nastrzelał najwięcej goli. Michał Biernacki. Dziękuję serdecznie, gorące brawa. Najlepszy strzelec Michał Biernacki. A nasze gremium wybrało również najlepszego zawodnika. Dziękujemy Ci, Michał. Zapraszamy najlepszego zawodnika porannych gier. Poprosimy Tymoteusza Bizonia. Tymoteusz Bizoń. Jest Tymoteusz z nami. Progres Andrychów, tak. On został wybrany najlepszym zawodnikiem. Chwila dla fotoreporterów.
Już przechodzimy w tej chwili do Ligi Polski. Piąte miejsce w Lidze Polski, zespół Master Kids Skawa. Zapraszamy do nas zespół Master Kids Skawa. Oni dzisiaj zajęli piąte miejsce w Lidze Polski, Master Kids Skawa. A ja przypomnę, że medale, puchar wręcza prezes Akademii Fabryki Talentów Gwiazdy Brzegi, pan Dariusz Pieprzyca oraz trener Kamil Pieprzyca. Turniej Smoka, szósta edycja, jest rozgrywany pod patronatem burmistrza miasta i gminy Wieliczka, pana Artura Kozioła. Organizatorami są oczywiście Turniej Smoka i Fabryka Talentów L K S Gwiazda Brzegi. Uśmiechamy się tak, gorące brawa, piąte miejsce, Master Kids Skawa. Dziękujemy serdecznie. Czwarte miejsce w Lidze Europy. Kolejny zespół to Fabryka Talentów Gwiazda Brzegi, gospodarze. Zapraszamy serdecznie. Gorące brawa, współorganizatorzy. Czwarte miejsce Liga Polski, Fabryka Talentów Gwiazda Brzegi. Chodźcie. Grali, strzelali, biegali. Zespół Fabryki Talentów Gwiazda Brzegi. Czas na pamiątkowe zdjęcie. Uśmiechamy się. Pokażcie się teraz naszym fotoreporterom. To jest czas na zdjęcie. Dziękujemy Wam serdecznie. Fabryka Talentów Gwiazda Brzegi, czwarte miejsce w Lidze Polski. Kolejny zespół, który zajął kolejne miejsce, trzecie miejsce, Nadwiślanka Nowe Brzesko, gorące brawa.
Nadwiślanka Nowe Brzesko, trzecie miejsce w Lidze Polski. To jest nieprzypadkowe trzecie miejsce. Najlepszy strzelec jest tej drużyny, a zajmują trzecie miejsce w Lidze Polski. I prosimy o uśmiechy do zdjęcia. Jeszcze raz pożegnajmy ich. Nadwiślanka Nowe Brzesko, trzecie miejsce. No i czas na y, drugą pozycję. Drugie miejsce w Lidze Polski, Puszcza Niepołomice. Puszcza Niepołomice, drugie miejsce w Lidze Polski. Prezes e, Fabryki Talentów e, oraz e, trener wręczają e, nagrody, wręczają pamiątkowe medale i puchary. Chwila dla fotoreporterów. Puszcza Niepołomice, gorące brawa, kochani. Dziękujemy serdecznie. No i wreszcie oni, oni wygrali Ligę Polski. Pierwszy zespół, przepraszam, drugi zespół, tak się nazywali, a to prawie to samo. Drugi zespół Akademii Piłkarskiej Progres Andrychów. Zapraszam serdecznie. Oni wygrali Ligę Polski. Akademia Piłkarska Progres Andrychów zwyciężają w Lidze Polski. Pamiątkowe medale, puchar, oczywiście również nagrody. Voucher na czterysta złotych od firmy M C Projekt na odzież sublimowaną. Nieoceniony uścisk prezesa i trenera. No i oczywiście pamiątkowe zdjęcie. Uśmiechamy się. Zwycięzcy Ligi Polski. Progres Andrychów.
Zapraszamy Państwa serdecznie do naszych kolejnych edycji turnieju Smoka. Zapraszamy w zimie na halę. Zapraszamy jeszcze raz serdecznie. Dziękujemy brawami zwycięzcy Ligi Polski, zespołu, zespołowi Progresu Andrychów. A ja zapraszam Państwa na przerwę. Już niedługo rusza Liga Europy i Liga Mistrzów.